W dzisiejszym pit stopie gościmy Roberta Gromca, przedstawiciela firmy S Plus, która zajmuje się drobnymi naprawami lakierniczymi i nie tylko,
Drobnymi naprawami estetycznymi.
estetycznymi.
Usuwamy uszkodzenia estetyczne w samochodach. Proszę tego nie mylić z szybką wymianą oleju i klocków samochodowych. E, usuwamy za uszkodzenia, defekty, e, na których cierpi nasza estetyka, estetyka naszych e, samochodów. Poprawiamy wygląd aut, wykonując zabiegi kosmetyki samochodowej, zaawansowanej kosmetyki samochodowej, na bardzo, powiedziałbym, dumnie i prężnie i śmiało i z odpowiedzialnością na wysokim poziomie prowadzimy te usługi. Usuwamy takie drobne uszkodzenia estetyczne, które nas bolą, które obniżają wartość samochodów, a robimy to tak, żeby w wyniku tej naprawy osiągnąć jakość, przywrócenie oryginalnego stanu auta w czasach zdecydowanie krótszych niż w metodach tradycyjnych. Czyli czas naprawy u nas to godziny, a nie dni i yy, nie obniżamy wartości auta. Dzięki
Czyli nie naprawiacie całego elementu, tylko część, która została uszkodzona.
tak, te technologie są tak skonstruowane, żeby to móc naprawić drobny element w samochodzie lub fragment większego elementu. Na przykład, jeżeli masz uszkodzenie na lewym narożniku przedniego zderzaka, polegające na otarciu głębszym niż grubość lakieru bezbarwnego, czyli nie takim, który wystarczy wypolerować, to my naprawimy lewy narożnik zderzaka, nie ingerując w stronę prawą tego elementu. Naprawimy fragment, tę resztę nieuszkodzonego elementu pozostawiając niezmienionym.
Dzielicie się jakby na takie dwie formy. Na czym one polegają?
No właśnie, jedna to naprawy smart repair. To właśnie te naprawy drobnych uszkodzeń estetycznych, naprawy na drobnych elementach czy fragmentach większych elementów. To otarcia lakieru przekraczające warstwę lakieru bezbarwnego, nie takie, które da się usunąć przez polerowanie, tylko odbudowujemy powłokę lakierniczą, przywracając kształt, wygląd, warstwy, lakier, warstwy podkładów wypełniających, gruntujących, lakier bazowy, lakier nawierzchniowy, czyli to nie jest metoda szminka, ślina, <laughs> drut, tylko profesjonalna odbudowa powłoki lakierniczej, ale na obszarze zawężonym do uszkodzenia lub niewiele większym niż uszkodzenie.
A na jakich samochodach? Nowszych, starszych?
To na każdym samochodzie można tę naprawę wykonać. Nie ma tutaj znaczenia wiek samochodu, nie ma znaczenia jego wartość, dlatego że we współczesnych technologiach one są już tak dopracowane, że można to wykonać na każdym aucie. Czy to będzie lakier jednowarstwowy?
Czyli to zależy tylko i wyłącznie od właściciela, czy chce mieć oryginalny wygląd. Jeżeli idziemy, załóżmy, i kupujemy samochód i taka prosta metoda, chcemy przykleić magnes i ten magnes nigdzie się nie trzyma, ponieważ wszędzie jest szpachel, to jeżeli naprawiamy auto w takim właśnie salonie, tego efektu nie będzie.
Dokładnie tak. Zobacz, sam tutaj podałeś i poruszyłeś przykład utraty wartości związanej z tym, że był naprawiany element. To jeżeli ja potrafię e, naprawić fragment elementu, tylko ten obszar, który jest uszkodzony i potrafię to zrobić tak, że nie będzie widać, że ja naprawiałem tylko fragment i gdzie ja skończyłem, bo mamy odpowiednie technologie pozwalające wtopić nowy lakier bezbarwny w stary lakier bezbarwny bez jakiejś granicy przejścia, odcięcia, rantu, zmiany grubości, stosując te same materiały lakiernicze, które są stosowane w tradycyjnych warsztatach blacharsko-lakierniczych, ale zawsze w wersji najlepsza jakość, najszybsze utwardzacze, suszenie lakieru promiennikami podczerwieni, bardzo skracamy tutaj czas, osiągając ten no, bardzo pożądany efekt usunięcia uszkodzenia, ale grubości lakieru, które pozostają po naprawie, są zbliżone do grubości elementu nienaprawianego, więc nie ma utraty wartości.
Następnie, czego dotyczy ten pierwszy odłam konkretnie?
Pytasz, jakiego rodzaju uszkodzenia można usuwać.
Tak jest.
Głębokie rysy i otarcia na częściach lakierowanych. Na przykład otarcia narożników zderzaków, rantów, obicia rantów drzwi. Tam, gdzie uszkodzony jest lakier, trzeba, je, trzeba go odbudować, a nie wystarczy na to polerowanie. Bezlakierowe usuwanie wgnieceń, czyli tam, gdzie spadnie jabłko, kasztan, piłka, gradobicie, nie dojdzie do uszkodzenia, pęknięcia powłoki lakierowej, można przywrócić płaskość powierzchni w sposób trwały, nieodwracalny, bez konieczności szpachlowania, lakierowania, wymiany elementów czy cięcia dachów w ekstremalnym przypadku.
Następnie.
Pęknięcia zderzaków, pęknięcia uchwytów reflektorów, czyli pęknięcia tworzyw sztucznych. Jakiś dojazd do słupka, zahaczenie o niestety samochód sąsiada, delikatne. Bywa, że przy tym otarciu plasticzek gdzieś się ugnie, pęknie. Nie trzeba wymieniać całych elementów. Można te niewielkie pęknięcie zgrzać, przywrócić mu jego wytrzymałość, a później wykonać w tym miejscu to lakierowanie, to sprytne takie na fragmencie elementu, żeby odwrócić to uszkodzenie.
I na pewno wnętrze.
Oczywiście tak. Przecież we wnętrzu też zdarzają nam się uszkodzenia. Na przykład
Takie, takie jakie tutaj widzimy.
No tak, tu mamy konkretny przykład. Otarcie na tapicerce skórzanej. To typowe miejsce, w którym dochodzi do takich uszkodzeń. To są okolice podlędźwiowe i podudowe, od strony, gdzie wsiadamy, na tapicerkach skórzanych jest takie wytarcie. Mogłoby się tutaj również zdarzyć rozdarcie, bo twój niedopięty pasek spodni, czy jakaś klamra ozdobna, zahaczysz o tapicerkę w niewielkim stopniu, rozedrzesz czy rozerwiesz. Czy zdarzy ci się, nie wiem, czy jesteś palaczem, ale wśród naszych kierowców są palacze, wypadnięcie żaru papierosowego, wypalenie dziury, czy w tapicerce skórzanej, czy materiałowej, czy w dywaniku, czy w podsufitce.
Nie jestem. Albo po prostu zdarcie jakichś innych trwałych elementów.
Tak, takie dziury, takie uszkodzenia, te niewielkie możemy naprawiać.
Kierownica.
Jak najbardziej. Na kierownicach skórzanych.
Czyli wszystko, co się ściera, zużywa i niszczy.
Tak, tak.
Bez używania malowania.
Smart Repair, technologia szybkich napraw estetycznych, więc wszystkie uszkodzenia estetyczne, drobne, niewielkie, drobne.
To były drobne. A co z większymi?
No większe uszkodzenia pozostawiamy w kompetencji tradycyjnym warsztatom blacharsko-lakierniczym. Nie chcemy im odbierać chleba, nie chcemy im zabierać pieniędzy, które dotychczas zarabiali. W zasadzie chcemy wykonywać te usługi i naprawiać te uszkodzenia, które tradycyjne warsztaty blacharsko-lakiernicze wykonują niechętnie albo w ogóle nie chcą wykonywać. Dlaczego? Bo to są małe fragmenciki. Blacharz, lakiernik woli naprawić całe drzwi i jeszcze wycieniować się na sąsiednich błotnikach czy tylnych drzwiach. My zawęzimy ten obszar naprawy do uszkodzonego fragmentu.
Ale macie również drugi odłam napraw.
Tak, ten drugi odłam napraw nazywa się auto detailing. Generalnie w autodetailingu usuwamy zanieczyszczenia z każdego fragmentu samochodu. To jest dokładne, dogłębne, wręcz pedantyczne czyszczenie auta. Komory silnika, komory bagażnika, wnętrza samochodu, wszystkich klameczek, osłon przeciwsłonecznych, lusterek w osłonach przeciwsłonecznych, klapek osłaniających lusterko w osłonie przeciwsłonecznej. Pedantyczne, bardzo szczegółowe. Polerowanie lakieru, w zależności od stanu lakieru, potrzeb klienta, oczekiwań klienta i zasobności portfela klienta. Możemy sprawić, że samochód stary zacznie wyglądać jak nowy.
To wszystko, o czym teraz powiedział Robert, zobaczycie już za tydzień, a więc pokażemy tylko nie na tym Mercedesie S L K, ale również na innych samochodach.
No tak, żeby pokazać te szczegóły, niuanse prac, które wykonujemy, lepiej będzie to zobrazować na samochodach o różnych kolorach. Na jasnych samochodach będzie bardziej widać, jak schodzą różnego rodzaju zanieczyszczenia. Na samochodach o ciemnym kolorze będzie widzieć efekt polerowania, usuwanie rys.
Rysy. A na tym samochodzie na pewno zobaczymy efekt usunięcia uszkodzeń na skórze. Zapraszamy Was już za tydzień, oglądajcie nas koniecznie każdy piątek godzina siedemnasta tutaj w Pit Stopie. Dowiecie się naprawdę czegoś niesamowitego co tydzień.